Kubuś Puchatek, część zerowa, Phantom Tentacle. Wstawał piękny majowy poranek. Tygrysek, Kłapouchy i królik siedzieli przed domkiem królika i leniwie sączyli wino Herakles. Marchew ci rośnie, jęknął leniwie tygrysek. Widzę, jęknął leniwie królik. Wtem przybiegł zziajany prosiaczek i zawołał. Veni vidi viciusz! Widziałem, przewidziałem, wydedukowałem. No i czego się drzesz? Nie widzisz, że marchew rośnie? Zapytał leniwie tygrysek. Chcesz w tubę? Zapytał kłapouchy. Nie o to chodzi, ripostował prosiaczek. Pamiętacie tę ruderę na skraju lasu? Teraz to wyremontowali. Pomalowali na biało, postawili pedalski płotek i ktoś się tam wprowadził. Chcesz w tubę? Ponownie zapytał kłapouchy, tym razem podnosząc głowę z ziemi. Hmm, to trzeba zapoznać się i przywitać. Chodźmy do Baba Jagi, kupimy pół litra i pójdziemy do tej rudery, zaproponował tygrysek. Tak też zrobili. Gdy byli w połowie drogi, nagle koło nich przemknęło czarne Ferrari, wzbijając w powietrze tumany kurzu. Ty jebany klecho! Krzyknął tygrysek. Nienawidzę tego gnoja. Myślisz, że jak się ubiera na czarno, ma czarne Ferrari i zbiera na tacę codziennie. To jest masta. Wycedził przez zęby prosiaczek. Kiedyś go zabiję, skwitował kłapouchy. Po chwili nasza dzielna brygada doszła do wzniesienia zwanego Piwną Górką. Na szczycie tego wzniesienia stała chatka na kurzej nóżce, a nad drzwiami wisiał napis Chatka Baba Jagi, alkohole świata. Jedyny i niepowtarzalny producent niepowtarzalnego wina o niepowtarzalnej nazwie. Herakles, Classic Płońsk Aperitif. Jo, Baba Jaga, przyszliśmy kupić coś do picia, krzyknął tygrysek. W drzwiach ukazała się Baba Jaga. Wyglądała jak mały zielony troll skrzyżowany z Michaelem Jacksonem. A czego chcesz? Chcecie? Zapytała Baba Jaga. Masz coś alkoholowego? Zapytał prosiaczek. Baba Jaga spojrzała najpierw na prosiaczka, potem na napis nad drzwiami i jęknęła z politowaniem. Nie mam. A, szkoda, to my spadamy, powiedział smutno prosiaczek i już miał iść, gdy nagle został ugryziony w dupę przez kłapouchego. We fuwę? Zapytał kłapouchy, nie puszczając morderczego uścisku. Meh, zaśmiał się z wieśniackim akcentem tygrysek i zaraz dodał. Chcemy kupić czteropak wino bluszczywin. Meh, odparła z wieśniackim akcentem Baba Jaga, po czym rzuciła w kierunku tygryska cztery związane razem butelki i z hukiem zatrzasnęła drzwi. Ech, rozmarzył się kłapouchy. Dobra, foken, zabawiłeś się, to teraz puszczaj, wycedził przez zęby prosiaczek. Przestańcie się podniecać i chodźmy już do tego domku, bo nie mogę się doczekać, kiedy wrócę i popatrzę, jak moja marchew rośnie, przerwał królik. Okej, stwierdził tygrysek, po czym cała brygada udała się w kierunku domku. Po dłuższej chwili stali już przy drzwiach. Rzeczywiście, płotek przejebaliście pedalski, zauważył królik. Nie gadaj, tylko wciskaj dzwonek, zaproponował tygrysek. Królik przycisnął dzwonek i wszyscy z przerażeniem stwierdzili, iż dzwonek wygrywa najnowszy przebój zespołu Boys. Jesteś szalona.
O kurwa, jęknął głucho kłapouchy. Nagle drzwi się otworzyły i z domku wyłoniły się dwie postacie. Jedną był mały pluszowy miś, a drugą okazał się średniego wzrostu chłopak, na około dwanaście lat, ubrany w świecące dresy i z kilogramem żelu oraz imponującym alfem na głowie. O kurwa, jęknął ponownie kłapouchy. Sportowiec? Zapytał tygrysek. Nie, odpowiedział niepewnie chłopak. Idziesz pobiegać lub pograć w piłkę? Zapytał królik. Nie, ponownie odpowiedział chłopak. Chcesz w tubę? Zapytał kłapouchy. Mamo, łe, rozpłakał się chłopak i pobiegł w głąb domu. Dzień dobry, jestem prosiaczek. Prosiaczek wyciągnął łapkę w kierunku misia. Dzień dobry, prosiaczku, jestem Kubuś Puchatek. A ten wyalienowany gej, który pobiegł, to jest Krzyś. No, jako żeśmy się już zapoznali, idziemy się napić. Come on, guys, wrzasnął tygrysek, a po chwili cała brygada znalazła się na piwnej górce. Znajdźcie mi jakieś mieszkanie, sęknął niepewnie Puchatek. Nie chcę mieszkać z tą pipą. No, mamy coś na oku. Tyle, że trzeba przeprowadzić dywersję. Trzeba kogoś wykurzyć. Ale chodź, to ci pokażę, o co chodzi, rzekł tygrysek. Wszyscy udali się spacerkiem w kierunku lasu. Po chwili dotarli do wielkiego dębu, gdzie przy korzeniach widać było drzwi, a na nich napis Sala prób zespołu Just Five. Nie wchodzić i nie przeszkadzać. O fucking, stwierdził Puchatek. Spokojnie, zaraz to z Kłapouchem załatwimy, rzekł spokojnie tygrysek, po czym podszedł do drzewa i kopniakiem otworzył drzwi. Razem z Kłapouchem weszli do środka. Po chwili przez otwarte jeszcze drzwi wyleciał jak z procy Shadi. Przeleciał jakieś sto metrów, aby wyhamować głową pobliski mur ze stali zbrojonej. Kolorowe sny, gdy przyjebałem mu w drzwi, la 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 la, zanucił posępnie do mikrofonu kłapouchy. Po chwili cały sprzęt nagraniowy znalazł się na nieprzytomnym Shadim. Okej, Puchatek, tu od dziś zamieszkasz. Powinno być dobrze. Jakby coś się rzucali, to będziemy lać w tubę. Nie, kłapouchy? Roześmiał się tygrysek. Nu, w tubę, <laughs> sapnął kłapouchy. Okej, panowie, to ja się wprowadzam. Chodźcie do środka, bo zaczyna się chmurzyć. Chyba będzie padać. Stwierdził Puchatek i cała gromadka weszła do nowego mieszkanka.